Wiadomości, wydarzenia i opinie, czyli Obornicki Mix Informacyjny. dwudziestego piątego marca zakończył się elektroniczny nabór dzieci do obornickich przedszkoli na nowy rok szkolny. Na terenie Obornik rodzice mogli składać wnioski do sześciu publicznych przedszkoli. Nabór prowadzony był także do placówek w Bogdanowie, Rożnowie, Sycynie, Kiszewie, Objezierzu, Chrustowie i Maniewie.
Na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci przygotowaliśmy blisko pięćset miejsc przedszkolnych dla dzieci w wieku trzech do sześciu lat. Na terenie samych Obornik oraz Bogdanowa przygotowaliśmy tych miejsc ponad trzysta. W tej chwili jesteśmy w pierwszej fazie etapu rekrutacji, jednakże uspokajam wszystkich rodziców, że ci, którzy nie zdążyli, będą mogli wziąć udział w rekrutacji uzupełniającej.
Na tak duże zainteresowanie edukacją przedszkolną dzieci myślę, że ma wpływ po pierwsze świadomość rodziców, iż przedszkole jest środowiskiem wspierającym rozwój dziecka. To w okresie przedszkolnym następuje ogromny przyrost umiejętności dzieci połączonych z gotowością rozwojową do zmian. Tutaj w przedszkolu dzieci uczą się samodzielności, nawiązywania kontaktów, wchodzenia w interakcje, uczą się przestrzegania zasad, ale również odpowiedzialności. Najogólniej przedszkole jest miejscem stymulującym wszechstronny rozwój dzieci.
To była prawdziwa podróż do Śródziemia, podczas której można było spotkać elfy, hobbitów, spróbować mitycznych potraw i zapoznać się z uzbrojeniem i bronią bohaterów powieści Tolkiena. W Bibliotece Publicznej w Obornikach odbyła się Sobota z Tolkienem. Dyrektor biblioteki Mateusz Klepka wraz z pracownikami włożyli wiele trudu i pomysłowości, aby przestrzeń budynku wyglądała jak Śródziemie. I trzeba przyznać, że efekt przerósł chyba ich oczekiwania, bowiem każdy, kto tego dnia odwiedził biblioteczne Śródziemie, wychodził bardzo zadowolony.
Dziś Światowy Dzień Czytania Tolkiena. Obchodzimy go również w Obornickiej Bibliotece w ramach propagowania czytelnictwa. W ten oto sposób przedstawiamy historie, które wydarzyły się w Śródziemiu.
W dniu czytania, głośnego czytania e, Tolkiena zorganizowaliśmy również literacki escape room. Jest on związany z książką Hobbit, czyli Tam i z powrotem. E, W naszej scenografii znalazły się prace e, autorstwa Weroniki Opalińskiej. E, Są to bohaterowie e, tej książki. Zabawa polega na tym, że uczestnicy szukają e, tajemniczych cyfr do szyfru, który otworzy im szkatułkę ze skarbem.
Cieszy nas bardzo, że tak wiele osób chciało spędzić z nami te przedpołudnie i przenieść się z nami do Śródziemia. Biblioteka na ten czas zamieniła się w miejsca z tolkienowskich opowieści, a uczestnicy chętnie korzystali z atrakcji, które przygotowaliśmy.
Всім привіт! Я зараз знаходжуся у реконструкції толкіновського твору про Властелина колець. Це, а я міркую, це дуже файна книга. Е, Я читав її, дивився всі фільми. То навіть коли я перебуваю у цьому місці, я бачу багато речей, багато середньовічних е, щитів, мечей. Я бачу е, макети у повний ріст героїв з цього твору. То це дуже файно, дуже гарно.
Serdecznie zapraszam na wystawę ikon z Muzeum Zamek Górków w Szamotułach, która będzie prezentowana w Kościele Świętego Krzyża w Obornikach w dniach między dwudziestym a dwudziestym siódmym kwietnia w godzinach między dwunastą a osiemnastą.
Nowa kanalizacja deszczowa, wymienione nawierzchnie chodników na granitowe płyty z dekoracyjną opaską kamienną, nowa nawierzchnia na drogach i nowe oświetlenie LEDowe. Trwają prace remontowe na ulicach Kowalskiej, Ogrodowej i Wjazdowej. Inwestycja o wartości około jednego miliona ośmiuset tysięcy złotych realizowana jest przez przedsiębiorstwo budowlano-drogowe Szymona Włodarczaka. Już teraz oborniczanie widzą stały postęp robót i czekają na całkowite zakończenie tej inwestycji.
Jak widzimy, inwestycje w stoku, prace trwają. Są pewne utrudnienia dla mieszkańców, nie tylko dla tych poruszających się samochodami, ale również dla pieszych. Jednak musimy się uzbroić w cierpliwość. Prace, tak jak powiedziałem, trwają i mimo pewnych kłopotów, szczególnie z zaopatrzeniem w materiały niezbędne do budowy ulic i elementów wyposażenia ulic, jednak wydaje się, że termin realizacji jest niezagrożony. Już niedługo będziemy mogli korzystać z tych pięknych śródmiejskich uliczek.
Trwają prace związane z rozbudową zespołu szkół imienia generała Tadeusza Kutrzeby. W ramach inwestycji wybudowany zostanie dwukondygnacyjny budynek, który zamknie patio od strony północy, a ponadto połączy oba szkolne hole z wejściem do hali sportowej. W nowej części szkoły znajdować będą się między innymi pracownia robót murarskich, tynkarskich i zbrojarsko-betoniarskich z sześcioma stanowiskami egzaminacyjnymi, szatnią i magazynem sprzętowo-materiałowym dla techników budownictwa, pracownia kosztorysowania i projektowania dla budownictwa, symulacyjna pracownia dla techników ekonomistów, symulacyjna pracownia dla techników handlowców, specjalistyczna pracownia językowa, pracownia komputerowa dla techników informatyków. Koszt całej inwestycji to ponad pięć milionów złotych, a ponad cztery miliony złotych udało się pozyskać w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Sam pomysł na to, aby zwiększyć miejsce i powierzchnię do kształcenia zawodowego w naszym, w naszym zespole szkół wynikał z faktu, iż coraz więcej osób jest chętnych do kształcenia zawodowego. Mamy nadzieję, że już od nowego roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego Rozpoczniemy kształcenie w tym nowym budynku. Całkowita powierzchnia to ponad osiemset metrów kwadratowych na dwóch kondygnacjach. Jako ciekawostkę możemy zaznaczyć, że pracownia robót murarskich, tynkarskich oraz zbrojarsko-betoniarskich będzie jedną z najnowocześniejszych pracowni do kształcenia zawodowego dla techników budownictwa w całym województwie wielkopolskim.
Szpital Powiatowy w Obornikach oferuje pomoc medyczną dla uchodźców z Ukrainy. W ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia wszyscy uchodźcy, którzy posiadają numer PESEL, mogą liczyć na opiekę lekarza rodzinnego, a dzieci na terminowe szczepienia po wcześniejszym umówieniu terminu. Co ważne, pomoc medyczna udzielana jest bezpłatnie.
Szpital już udzielał wcześniej pomocy pierwszym Ukraińcom, którzy przebywali jeszcze przed datą dwudziestego czwartego lutego do Polski. Od dwudziestego czwartego, kiedy już występowali po numer PESEL-u, mogą zgłaszać się do P O Z-ów, mogą zgłaszać się do naszego lekarza rodzinnego, mogą zgłaszać się na izbę przyjęć i, i czy też ze skierowaniem do szpitala, co też jest to czynione. Najwięcej odnotowaliśmy mam z dziećmi, które przebywają na oddziale dziecięcym.
Jak ważny to zawód w codziennym funkcjonowaniu kierowców wiedzą wszyscy ci, którym przytrafiła się stłuczka. Dziś prezentujemy zawód blacharza i lakiernika samochodowego.
Cześć, jestem Kacper Baszczyński. Chodzę do szkoły w Murowanej Goślinie imienia Dezydego Chłapowskiego. Jestem na trzecim roku praktyk w firmie Auto Wicherek, blacharstwo i lakiernictwo jako lakiernik. Głównie zajmuję się przygotowaniem elementu do podkładowania oraz malowania. Wybrałem ten zawód, ponieważ jest duże zapotrzebowanie na lakierników i łatwo znaleźć pracę w tej branży. Jestem po egzaminie na czeladnika i planuję dalej pracę w tym zawodzie.
Cześć, nazywam się Michał Tarka, uczęszczam do szkoły zawodowej w Obornikach, jestem na pierwszym roku, uczę się w zawodzie blacharz samochodowy. Od dziecka lubiłem majsterkować. Interesuję się motoryzacją, w szczególności motorami, a w tym zawodzie połączyłem dwie pasje. W tym fachu ważna jest cierpliwość i dokładność. Jeśli ktoś lubi majsterkować, lubi motoryzację, warto spróbować swoich sił w blacharstwie.